Jam jest chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jam jest chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Ciało moje jest pokarmem, a krew moja jest napojem. Jam jest chlebem żywym, który zstąpił z nieba.
Czytanie z Księgi Wyjścia. Na pustyni całe zgromadzenie synów Izraela zaczęło szemrać przeciw Mojżeszowi i przeciw Aaronowi. Synowie Izraela mówili im: Obyśmy pomarli z ręki Pana w ziemi egipskiej, gdzieśmy zasiadali przed garnkami mięsa i chleb jadali do sytości. Wyprowadziliście nas na tę pustynię, aby głodem umorzyć całą tę rzeszę. Pan powiedział wówczas do Mojżesza: Oto ześlę wam chleb z nieba na kształt deszczu i będzie wychodził lud i każdego dnia będzie zbierał według potrzeby dziennej. Chcę ich także doświadczyć, czy pójdą za moimi rozkazami, czy też nie. Słyszałem szemranie synów Izraela. Powiedz im tak: O zmierzchu będziecie jeść mięso, a rano nasycicie się chlebem. Poznacie wtedy, że ja, Pan, jestem waszym Bogiem. Rzeczywiście, wieczorem przyleciały przepiórki i pokryły obóz. A kiedy nazajutrz rano warstwa rosy uniosła się ku górze, ujrzano, że na pustyni leżało coś drobnego, ziarnistego, niby szron na ziemi. Na widok tego synowie Izraela pytali się wzajemnie: Manhu, to znaczy, co to jest? Gdyż nie wiedzieli, co to było. Wtedy Mojżesz powiedział do nich: To jest chleb, który Pan wam daje na pokarm. Oto słowo Boże.
Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzy. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzy. Co usłyszeliśmy i cośmy poznali, i co nam opowiedzieli nasi ojcowie, opowiemy przyszłemu pokoleniu chwałę Pana i Jego potęgę. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzy.
Pan Bóg z góry wydał rozkaz chmurom i bramy nieba otworzył. Jak deszcz spuścił mannę do jedzenia, podarował im chleb niebieski. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył. Spożywał człowiek chleb aniołów, z osłał im jadła dosytu. Prowadził ich do ziemi swej świętej, na górę, którą zdobyła jego prawica. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, to mówię i zaklinam was w Panu, abyście już nie postępowali tak, jak postępują poganie z ich próżnym myśleniem. Wy zaś nie tak nauczyliście się Chrystusa. Słyszeliście przecież o Nim i zostaliście nauczeni w Nim, zgodnie z prawdą, jaka jest w Jezusie, że co się tyczy poprzedniego sposobu życia, trzeba porzucić dawnego człowieka, który ulega zepsuciu na skutek kłamliwych żądz, a odnawiać się duchem w waszym myśleniu i przyoblec człowieka nowego, stworzonego na obraz Boga w sprawiedliwości i prawdziwej świętości. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że na brzegu jeziora nie ma Jezusa, a także jego uczniów, wsiedli do łodzi, przybyli do Kafarnaum i tam go szukali. Gdy zaś go odnaleźli na przeciwległym brzegu, rzekli do niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? Odpowiedział im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do sytości. Troszczcie się nie o ten pokarm, który ginie, ale o ten, który trwa na wieki, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boże? Jezus odpowiadając, rzekł do nich: Na tym polega dzieło zamierzone przez Boga, abyście uwierzyli w tego, którego On posłał. Rzekli do Niego: Jakiego więc dokonasz znaku, abyśmy go widzieli i Tobie uwierzyli? Cóż zdziałasz? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano, dał im do jedzenia chleb z nieba. Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój da wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Rzekli więc do Niego: Panie, dawaj nam zawsze tego chleba. Odpowiedział im Jezus: Jam jest chleb życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Leżała raz kromka chleba w szkolnym koszu na śmieci i wzdychała pełna żalu, że ją wyrzuciły dzieci. Aż tu nagle poza sobą jakieś szmery usłyszała, a kiedy się odwróciła, bułkę maślaną ujrzała. Nie rozpaczaj, rzekła bułka, coś ci powiem w tajemnicy. Musimy się stąd wydostać, by się znaleźć na ulicy. Tam znajdziemy biednych ludzi, których widok nasz ucieszy, albo radość zapanuje pośród głodnej ptasiej rzeszy. A myślałam, że tu uschnę, rzekła kromka uśmiechnięta, chodźmy zatem szukać ludzi, tych, co jedzą chleb od święta. Prawda ta znana od wieków, że należy chleb szanować, a jak się go ma za dużo, trzeba innym podarować.
Tymi słowami, bracia i siostry w Chrystusie Panu, chcę rozpocząć tą homilię i chociaż nie będzie ona o problemie głodu na świecie, to też będę chciał co nieco o tym powiedzieć ku naszej przestrodze. Ale chciałbym, żebyśmy się bliżej przyjrzeli temu, co było w liturgii słowa, zwłaszcza w pierwszym czytaniu i w Ewangelii. Chciałbym, żebyśmy się przyjrzeli postawie ludzi ze Starego Testamentu, z Nowego Testamentu i jakby te postawy odnieśli do samych siebie, czy i my przypadkiem takich samych postaw jak ci ludzie nie popełniamy. I pierwsza postawa, jaką tutaj chcę powiedzieć, przytoczyć, to jest postawa szemrania. Przy czym słowo szemranie, to polskie znaczenie, ono dobrze nie oddaje istoty słowa, ponieważ dosłownie szemranie w Izraelu oznaczało nic innego jak gniew, jak narzekanie, a wreszcie niechęć do samego Boga. I zauważmy, że lud ze Starego Testamentu szemrze przeciwko Mojżeszowi, Aaronowi, ale tak naprawdę jest to szemranie przeciwko Bogu. Dlaczego? Dlatego, że Izrael jeszcze nie ma wystarczającej takiego zaufania, żeby powiedzieć Panu Bogu: Panie Boże, ja wiem, że Ty nas wykupiłeś, Ty nas chcesz dobrze i pójdziemy za Tobą. Oni tego jeszcze nie mają, dlatego szemrają przeciwko Bogu. A jak się zachowują ludzie z Ewangelii? Mówią wprost: jaki znak uczynisz, abyśmy uwierzyli? Co zdziałasz? Czyli czym mnie, Panie Jezu, jeszcze zaskoczysz, żebym w Ciebie uwierzył? I chcę zapytać Ciebie i mnie, czy my takiej postawy też nie mamy? Czy naprawdę, kiedy się gromadzimy tutaj w Kościele, przyjmujemy chleb, ciało Pańskie w postaci hostii, czy my mamy w sobie tą wiarę, że ta hostia jest w stanie nas zbawić? Czy my mamy taką wiarę w to, że to jest prawdziwy właśnie chleb z nieba, że to jest prawdziwy Jezus Chrystus? Czy mamy tą świadomość? Czy przypadkiem gdzieś tam w duchu nie szemramy, żeby powiedzieć to, może to jest jakaś fikcja czy coś. Druga postawa to jest szkoła zaufania. Zauważmy, że Pan Bóg, kiedy daje przepiórki, daje mannę Izraelowi na pustyni, to On ich podprowadza do siebie. Czyli w ten sposób nie pozwoli im zginąć z głodu, ponieważ manna z nieba to nie było tylko przetrwanie, to było przekonanie narodu izraelskiego do siebie. Ja jestem Bogiem, który zbawia, który kocha. Tak samo zauważmy, że tutaj w drugiej części, czyli tutaj, gdzie Pan Jezus mówi, że ja jestem chlebem życia i kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął. I to mówi do ludzi, do tych, którzy go słuchają. I decyzję o tym, czy pójdą za nim, czy nie, pozostawia im samym. Także zwróćmy uwagę na to, że my dzisiaj też mamy kryzys zaufania. Nie ufamy ludziom, nie ufamy samym sobie, I przez to bardzo często nie ufamy też samemu Bogu. Dlatego też trzeba nam takim właśnie zaufaniem do Pana Boga się wykazać, że my naprawdę wierzymy, my naprawdę przychodzimy do Kościoła, bo ufamy Bogu, że nas zbawi, że nas uleczy, że nam pomoże. Trzecia postawa jest, ja tak zatytułowałem, że nie samym chlebem żyje człowiek. I powołując się na Księgę Powtórzonego Prawa, gdzie czytamy, że nie samym chlebem żyje człowiek, lecz każdym słowem, które pochodzi z ust Boga, to te słowa właśnie chcę odnieść do jednej statystyki, między innymi do tego, że kiedy się do tego kazania przygotowywałem, to chciałem zwrócić uwagę na to, ile żywności marnujemy co roku. I to, co przeczytałem, to mnie zatrwożyło, ponieważ proszę sobie wyobrazić, że tylko za tamten rok, 2023 i tylko w Polsce wyrzuciło się na śmietnik, uwaga, blisko 5 milionów ton żywności. My tu nie mówimy o 5 tonach. My tu mówimy o 5 milionach ton. I kiedy tak spojrzę i myślę, że wy też, moi kochani, to wy też widzicie przy okazji różnego rodzaju świąt, czy to Wielkanocy, czy Bożego Narodzenia, jak hipermarkety są oblegane, jak te pełne wózki tej żywności wyjeżdżają. Może ktoś ma taką potrzebę, owszem, jasne, bo może ktoś się chce podzielić z biednymi, może ktoś ma dużą rodzinę, przyjadą goście, rozumiem. Ale jakże często może być to postawa, która nas właśnie pchnie. To już jest po terminie, a tego już nie zjem, to wyrzucę. Dlatego też zwróćmy uwagę na to, co kupujemy i ile kupujemy, żebyśmy tego jedzenia nie marnowali. I druga postawa, że my też powinniśmy żyć Słowem Bożym, czyli karmić się. Jak często karmisz się Słowem Bożym? Jak często sięgasz do Pisma Świętego? Czy tylko wtedy, kiedy jestem w Kościele, czy może też prywatnie przeczytam werset albo dwa? I teraz ktoś może powiedzieć, no dobrze, no ale ja nie mam w domu Pisma Świętego, albo to jest książka, gdzieś tam leży. No dobrze, ale prawdopodobnie większość z nas tutaj obecnych ma coś takiego jak telefon komórkowy. I pewnie to już jest taki telefon takiej generacji, że ściąga się różnego rodzaju aplikacje i wśród tych różnych aplikacji, uwaga, bezpłatna aplikacja jest Pisma Świętego. Można sobie ściągnąć, zainstalować, w wolnej chwili werset czy dwa przeczytać. Karmisz się w ten sposób Słowem Bożym i do tego Cię Pan Bóg zachęca. I ostatnia postawa, którą chciałbym tutaj powiedzieć, to jest głód Pana Boga. Moi kochani, Mojżesz zwrócił się do Izraelitów, że to jest chleb, który daje wam Pan na pokarm. Oznacza to również zachętę do tego, żeby tak jak się karmią tym chlebem, żeby też się karmili samym Bogiem. I przez to, przez tą postawę również Pan Jezus mówi do nas, mówi, nakarm się mną.
Nakarm się tym, co Ci chcę dać. Nakarm się moją propozycją zbawienia. Chciej z tego skorzystać, bo Cię ukochałem, bo dla Ciebie właśnie umarłem na krzyżu, żebyś się mną karmił, żebyś się mną karmiła. Do takiej postawy, siostry i bracia kochani, Was zapraszam. Panie Jezu Chryste, prawdziwy chlebie dający życie wieczne, wlej w nasze serca swoją łaskę, dzięki której będziemy odczuwać pragnienie karmienia się Twoim Słowem i Twoim ciałem, bo Ty żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Za.